Ja lubiłem z tego strzelać, lul. Okej, znalazłem wejście.
Ale dopiero na 15 level. Uuu. W sumie.
Bruiser wytrzymały cfel. Już zaraz będziemy na miejscu.
Ja mam bardzo mało amunicji. To będzie boss jakiś coś?
Już jesteśmy.
Już jest.
Czekałem, aż tarcza się zrobi.
To będzie boss czy coś, czy co?
Tak.
Tak.
No to ja amunicji nie mam.
Jak nic nie masz?
Mam 200.
Biegnie.
Mi nie starczy 200.
Dobra, chodź. Dawaj, Retho, chodź. My już go tu bijemy.
O kurwa.
No i do was.
To jest najsłabszy boss, jeden ze słabszych. On już pada. O kurde, tylko te małe są gorsze niż ten sam boss.
Biegajcie tutaj, chodźcie, tureta dałem. Biegajcie koło tureta.
Zajebałem mu mocno? To był.
Z tej rakiety mało bijesz, ale wiesz.
Właśnie z ulti zajebałem.
O.
Właśnie, rakietnica.
Fuck, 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 jestem na ryju mu! A, padnij cfelu!
Dostał z wyrzutni. Oła, coś mi wybuchło.
Tarcza 117.
O, jakie. No to wiesz, no ja wtedy wziąłem Red Dog też.
Pomóżcie mi.
Tarcza 100.
Gdzie jesteś? O. Ile mam kasy? 8000?
Dwie tarcze, 118 i 100.
No to wiesz, ja wziąłem sobie 150.
Ja nie, dla mnie są słabsze one.
O, tu macie ten. 100. No, słabsze. Co my tutaj musimy zrobić?
Dobra, to biorę.
Main. Tu musimy coś użyć? Tu musimy coś dać. O, tutaj. O, coś. O, jest.
Wziąłem to.
Nie, bo ja tutaj nacisnąłem na to, co tu zwisa. Dobra, idziemy.
Coś tutaj było i wziąłem.
Idziemy. Robimy tą misję z tymi psami, możemy dać już radę teraz. Mi się wydaje.
No.
Dobra, to idziemy teraz od razu. Zmienisz Retho na tą misję na psy?
Co to było?
To było
Marley coś tam.
The Legend of Mo and Marley. Dobra, wziąłem. Chodźcie. Teraz jak to teraz wrócić? Kurde, tak się...
Nie, tu nie ma takich wcale krętych. Dobrze iść. Tu teraz w lewo. Czy nie teraz? Nie tu w lewo, nie, nie.
Dobrze idziemy.
Nie, dobrze, dobrze tu.
Zrespili się już na początek.
Pierdolnie.
More guns for us. Woohoo! Crazy boy.
Tutaj źle idziemy. Ty gdzie?
Wiem, ale chcę zobaczyć, coś tutaj nie ma.
Dobrze idziemy. Jesteśmy dobrze tutaj.
Nie. No nie.
Tak, to tutaj było.
No tu nie byliśmy jeszcze.
No byliśmy, uwierz mi.
Nie byliśmy tu.
Czemu niby?
My poszliśmy w prawo, teraz poszliśmy w lewo. Tu nic nie ma. A nie, dobra, tu jest skrót tak jakby, dobra.
Zabijajcie wszystko po drodze, co się level przynajmniej wbija.
Oj, sorry. Tu już jesteśmy na początku trochę.
Tu patrzę, czy tu czegoś nie ma, mam nadzieję, że dobrze idę.
Czy już jesteśmy? Tu są ten, o.
To ja jestem. Dobra, kupimy amunicję.
Reaper Pistol.
Mam kurwa 5000. Sell. To jest
O. 49 razy 3, Atoma. 54 razy 3.
po 8000. W końcu mogę upgrade kupić. Gdzie te upgrade się kupuje?
Uuu. Wow.
Can't use that. What the fuck? Kurde, amunicję kupuję.
Dobra, ja jestem gotowy, nie wiem jak wy.
Amunicję kupuję. Dobra. Już mogę klikać?
Wiecie. Dobra. Mam chyba 12 tysięcy. Dobra, wchodźcie. Sweet. Retho!
Nie.
Walnij w mikro. I tak cię słabo słychać trochę.
Teraz lepiej.
Ja go dobrze słyszę.
Znaczy dobrze było słychać, tylko tak cichutko.
Tutaj na dół zjechać?
No stary, dobry jesteś.
<clears throat> No już.
Nie.
I hope you enjoy your mana. I mean money. Money, money, money.
484, no i chuj.
<laughs> Ty, cwelu. Dobra, nie bijemy tu nic, idziemy po prostu.
Ja bym pobił, bo ja bym bił 15, jak ja bym miał 15, bym miał ten. Lepszą wyrzutnię, o. I pieski zjem na śniadanie.
Znalazłem bronię.
Właśnie, no może to 15 levela na te psy wbijemy.
Daj amunicję.
No i brakuje dwa paski, też bym się wydaje, że byśmy szybciej wbili, jakbyśmy oddali te misje wszystkie, nie?
Mi półtora paska.
I półtorej właśnie.
No mi też tak troszeczkę mniej niż półtora.
Dobra, idziemy na te psy.
Nie wbijam tych 15?
Tam wbijemy po drodze.
Tam, na nich wbijemy.
Jar się cwelu! Za tego Bruisera dostałem prawie pół paska.
Jeden pasek.
Jeden pasek jeszcze i będzie 15. Mam 15 HP, mam 25 HP. Oj, raki.
O chuj.
Ale się posypało.
Ale broni posypało z niego, what the fuck.
Broni?
Shotgun.
Uważaj, Retho.
O chuj!
<laughs> Ja mam 25 HP, nie?
Ale dostałem strzała.
Fuck, nie fokusujcie mnie, cwele. Ile za niego expa? No to dobra, to ja się tak mogę bić. Ile broni, dobra. Jak się wystraszyłem.
Palcie się gnidy.
Dobra, już zaraz 15. Już teraz będzie 15. Tylko zabiłem tego Skaga. Boom! 15.
Jeszcze nie mam.
Dobra. Boom.
Ja też jeszcze nie.
Czekajcie chwilę, na sekundę sobie z powrotem. Gdzie za snajperka, Retho?
Jedna kocie, jedna po drodze, a druga tutaj.
Koło mnie na snajper.
Tu jest, tu.
Gdzieś tam.
O. Uuu. Dobra. Dobrze mnie słychać, czy nie?
Tak.
Dobrze. Tu się cieszę, kupę rozwaliłem.
O kurwa, zajebisty następny skill. Tam masz skrzynkę.
Ja mam, że się leczę cały czas. Z bronią? Czy z... O, snajperka, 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 snajperka.
Już mamy już, że 30% obrażeń, jakie zadamy, będzie nam ten dodanych do życia.
Ja to, wiesz, że ja też coś takiego właśnie mam? Że za każdego zabitego dostaję obrażenia. Dobra, chodźcie tu.
Ja wyrzutnie mam dla nich.
Dobra. Lecimy.
Uważajcie, uważaj, tu idzie jakiś.
O chuj, lecą.
Zlurowałem jakiegoś. Powoli, powoli. Dobra, idą wszystkie, więc ciul. Dobra, robimy im przynajmniej damage już jakiś, to widać. Tylko żebyśmy bili jednego, nie? A wygramy brzoskwinie. Chodźcie, te wszystkie takie inne zabijemy, te alfa skagi, dopiero potem będziemy bili tego małego i Marleya. Te małe wszystkie bijcie.
Gdzieś które to możesz cały czas stawiać, jak możesz.
Dobra, bijemy tego, co bije Olonixa. Chodźcie, tego małe. Ja mu po 0 biję, nie?
Ja po 4.
Znaczy ja mu po 0 z ognia. Będę miał możliwość, to cię uleczę.
Podnieść kogoś?
O, zrobił tego. Chyba się na mnie sfokusował ten małe. No. Na mnie ma fokus teraz. Oh fuck. Holy shit.
To zielonego, zielonego.
O! Mam. A ten Marley cały czas tam siedzi z boku i strzela w nas z jakiś gówien. On słabszy w ciul jest. Ten Marley.
Harley, kurwa. No nie, Malej, dobra.
On strasznie słaby
Uwaga,
Ja mam 70 amunicji.
jest.
plecy!
There goes my ammo.
Co?
And there goes my ammo.
Już ammo nie masz?
Mhm. Patrz, jak to szybko strzela.
No widzę właśnie.
Fuck, skurwiel.
Tu masz małego. Tu są małe. Zabiję. O kurde, nawet nie mam możliwości, żeby cię zrespić, fuck. O ja.
Nie wiem, kurwa, z czego ich bić.
Dobra, dałem ci, żebyś go uleczył. Ja już też ammo nie mam, fuck.
Tego najpierw, Marleya.
No. Ciekawe, czy jak go zabijemy, czy się zrespi, frajer.
Ła. Może jakimś...
Plecy mam.
Gdzie on jest?
Tutaj bijemy go. O fuck. O lol, we dwóch. Dobra, pada już teraz.
Ej, Marley mój jest.
Co zabij?
Dobierz go?
O, padnę, padnę, 13 HP.
Nie zbierajcie eku na razie. Tylko to trzeba tego małe zabić.
Ja mam 13 HP.
Okej, my mamy już więcej. Jak masz tego, jak masz już... O... Ciekawe, czy go zabijemy, nie?
Czekajcie, tureta. Zaraz
No właśnie.
Ammo nie mam.
będzie turet, będzie turet.
To są jakieś ammo jeszcze.
Ammo w niczym nie mam.
Nie ma.
O.
Mam tureta.
Ja nie mam ammo w pistolecie, czyli...
Trzymajcie go przed turetem, trzymajcie go... O.
Trzeba te małe bić, to jak zabijemy te małe, to może nam ammo spadnie.
Ammo, fuck.
Coś spadło. Fuck, Ulonix.
Muszę pobiegać i ammo pozdobywać, czekajcie.
No spoko, no tutaj... Zabijemy go już chyba.
Granaty mam jeszcze dwa.
Uleczę cię, Ulonix, jak coś. O fuck, nie uleczę. Ulecz go, Retho.
Nie bardzo mogę. Prędzej ciebie uleczę.
No ja... Kurde. On tak skacze cały czas, jeden z tego zabija.
Kurde. No i zabił mnie. Za blisko byłem. Nie mam amunicji.
Żeby on się nie wyleczył, bo on się wyleczy.
Gdzie on jest?
Fuck, uciekł. Cwelo.
Kurwa, stąd aż biec.
O fuck.
Ja mu będę damage tutaj robił, ale że mu nie zrobię.
Wow. Aż stąd? For real? Musimy ammo kupić. On się naleczy teraz. Chodźcie, ammo kupimy szybko.
Jakbym miał ammo, to bym go zabił, nie? Gdzie tu?
Jak ja miał w pistolecie ammo, to też...
Gdzie tu? Gdzie? Ja tutaj jestem, lol.
No my też tam się zrespiliśmy.
A!
Chodź, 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 nie bij ich.
Ja tutaj ammo nie...
A, w dupę jeża. Trzeba tam jak najszybciej, żeby się nie uleczył, żeby ta menda się nie uleczyła. Fuck.
Strzelają we mnie.
Lonix, co to tyle HP?
To tamto już mały.
Bił ludź.
Dobra, gdzie można ammo kupić? Ile on ma HP?
Biegnie, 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 mniej, mało ma, mało ma.
Ile? Tak? Bo ja mam 22 ammo.
Jakbyśmy go zlurowali pod amunicję.
Tylko. No to nie ma nigdzie amunicji.
O, amunicja wszędzie leży.
Dobra, bijemy, teraz go zabijemy. Musimy. Bynajmniej. Masz ammo?
10 jeszcze.
O, ja mam 16. To potem już tylko z nożem będę musiał bić. 8 ammo.
Ja mam 18, 7 bije, nie?
Jakby się granaty jakieś znaleźli.
Ja do niego po prostu do niego będę podchodził i go sfobił, nie? Bo innej możliwości nie ma. Nie widzę. O, tu granat jeden.
Czy daleko mamy do tego?
Dlaczego? To na początek mapy, nie? Ammo na snajperki.
Ale czy daleko to jest, bo ja nie wiem.
No na początek mapy, no tutaj przebiegniemy tylko że on już pada, no. Wiesz, to nie wiem, czy się opłaca.
No to może szybciej będzie go podlecieć pod ten.
Na pewno łatwiej.
Tu jest amunicja...
Dla ciebie.
Nie.
<laughs> LOL, jak to wygląda, what the fuck. <laughs>
Co grę tak przejść, nie? Spierdoli, kurwa.
Ile ty masz jeszcze amunicji, mistrzu?
Ja?
No.
270.
Ty mi trafiasz i zaraz będziemy mieć pojedynek, nie? Padnij, cfelu! Padnij!
Last heal.
Bum.
No dawaj, kurwa, zapierdolę cię.
Bum, z wyrzutni.
Jest! Holy shit.
Shield 119. Biorę go, bo wy nie chcecie.
Coś tu spadło, rewolwer.
Shield 150. Chcecie?
Nie mam.
Nie, ja mam 150. Co tu spadło?
Biorę tego shielda.
136, no ja wezmę tego shielda. Weźcie sobie shieldy, bierzcie te itemy, co inni nie biorą, to sprzedacie je, nie? Wiesz, zawsze...
Biorę, tylko chcę wiedzieć, czy wy macie słabsze.
Ja
No ja tak. Dobra, tu są jeszcze bronie. Z tego Marleya jeszcze spadły. To jest tak, dla ciebie, DEVILDOG. Rewolwer 132, dziękuję. To jest snajperka 156. Full jestem, fuck.
Ja jestem full. I tak nie, i chujowo.
Ja mogę fuj podnieść. Fajnie, że tu wszędzie amunicję teraz widzę, a teraz wtedy nie było.
To bierz sobie.
Shotguna brać tego? Shotguna?
Weź.
Weź sobie sprzedać.
Snajperkę też?
Ta. Dobra, wracamy.
Chyba do... Gdzie trzeba te misje wszystkie oddać? Tam do Zeda chyba, nie?
No więc.
Tak.
Okej. Taką snajperkę na 15 chyba. Nic? O, jest rewolwer. Wow.
Zobacz jakieś misje jeszcze.
No teraz jak on pada! Dobra! <laughs> Nie ma tak zmienić sobie pistolet na
Co?
Wybijecie to, co ja biję?
rewolwer. Tylko, co? Nie.
Co mnie leje?
Tam z tyłu strzelałem, z przodu tam.
Dobra, ja bym był za tym, żeby pobiec, nie?
No tak.
O, padnę. Dużo macie tam? Potworków?
Nie, nie, to są na małe level.
Bo ja mam mało strasznie amunicji.
Bieg sobie.
No ja biegnę, Retho.
Znaczy zero. <laughs>
O, to fajnie masz.
Można tu zeskoczyć do tej wody?
Tak, tak. Prawie cię zabiłem chyba, nie? Uciekniesz, Retho?
Tak.
Okej. Kupcie sobie naboje, poczekajcie, naboje.
Gdzie Ulonix lecisz?
Naboje sobie kupcie, będziemy mieli już.
Czekaj, no, no.
Ale tutaj zaraz przyjdą te skagi.
Jak będę miał amunicję, to ich rozjebie.
To wiesz, tak.
Jakieś granaty można kupić. 42 ataku. LOL. Kupuję. Kennetha Forda, zajebiście.
Dobra. Jest tak, to mogę sprzedać. To też mogę sprzedać. To też mogę sprzedać. To też mogę sprzedać. I to też mogę sprzedać. Dobra, już? Gotowi wszyscy? Nie?
Czekaj.
Czekaj, powiększenie do broni sobie kupię, bo lipa. Rewolwer, boom.
Te granaty bym chętnie kupił. Ile one kosztują? 7700. O, teraz już mogę. Kupuję.
Dobra.
16 level, kurwa, te granaty.
Dobra, chodź, Retho. Dobra, nice, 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 nice.
To kończymy już na razie?
Co?
Kończymy już na razie?
No nie, tak za pół godziny będziemy grali, czy będziesz musiał spadać, Retho?
Nie wiem.
Znaczy
No nie wiem, bo coś tam...
Baśka chce, żebym jej pomógł w pracy domowej.
ja teraz... Ja teraz jak kończymy, to ja już spadam spać.
O. Dobra, to oddamy tę misję i kończymy na dzisiaj.
Wsiadasz?
Tak, jestem.
Czym się tego turbo? Dać turbo?
No na S czy tam F. No na F.
O! Nie wykończyłem, dobra, chuj.
Dobra. I jeszcze mamy misję do oddania.
To.
Tą.
Gdzie byliśmy?
Skuterowi. Skuterowi, nie?
No właśnie, nie wiem.
Wsiadasz do jednego?
Jakie złodzieje. Poddupcyli mi auto.
Tutaj?
Tak.
Nie umiem z nim gadać. To fuck.
Nie tam, lol, co wy robicie?
No jak nie tam?
Na mapie wam pokazuję, przecież macie plus.
A, faktycznie.
Nie. Ja tu poczekam.
Mhm. Już jestem zaraz. O Boże, tutaj będzie ten. A, tu musimy bramę otworzyć. To może skończymy tutaj, bo... Chodźcie tutaj.
A to mam iść do was, to poczekajcie, wezmę sobie samochód.
Tak.
Ty już dojechałeś, Oskar?
No, dobra, to ja wysiadam. Weź sobie.
Czekaj.
Musiałem.
<laughs>
O, teleportnęło mnie do was.
Patrz.
No, bo tam daję, żeby ci teleportu do siedzenia, nie?
Właśnie wziąłem, że teleportnął.
Okej.
O, ile tu broń amunicji.
Co kończymy tutaj? O, tutaj będzie ora.
Ale ja pamiętam tą misję.
Co? Chodźcie może najpierw, bo tutaj jest turn in i pójdziemy stąd, to może chodźcie najpierw zrobimy inne misje. Tylko to już następnym razem, co? Koniec? Kończymy?
No można skończyć.
Zobacz, nic nie ma.
No to...
To się nie da otworzyć?
Czekajcie, bo tutaj są misje...
Turn in zrobiłem.
O, dobra.
O, level up.
Poczekaj, bo mamy na przykład coś takiego, taką...
Otworzyłem.
Nie idźcie tam, bo mamy misję tutaj, wciul misji, dlatego chcę to najpierw zrobić.
Już chuj. Kto tu kurwa próbuje wjechać we mnie?
Mam jeszcze 4 misje, które musimy zrobić, dlatego chcę je zrobić. Siadasz czy nie?
Ja?
Nie, nie, nie. Na przykład pójdziemy do tej mine. O, tam jest ciężko w tym mine. Ale tam jest tyle broni, lul.
Dwa expa.
Ej, teraz mam coś takiego, że jeżeli ten padniecie, nie? I podniecie na przykład blisko mojego tureta albo gdzieś go blisko postawię, to jest 14% szans, że on was przywróci do życia. Bo mam na razie na jedynce.
No to nice.
Ale jak wymaksuję, to będą duże szanse, że ten, nie? Spróbuję na bossach będzie good.
Może być więcej chciał.
Co wy tam robicie?
No właśnie tutaj mamy misję, ale nie wiem, czy to robimy, czy nie.
Wiemy jakieś misje.
Czy to nie wiem.
No, jest obojętne.
O nie, bo ja bym musiał, kurde, pójść. Też bym musiał kończyć. To już zależy od was, nie? Jak tam chcecie.
Chcesz Oskar pistolet? 19 ataku?
Nie, ja mam 135. Razy chyba 3.
A to jest ta arena teraz?
Nie. Huh. Chyba tak.
Jak nie?
Tak, to jest ta arena. Ale to nie jest tak, to musimy... Tu akurat musimy tu jest arena. Ale tam jest druga misja, że musimy kryształy zbierać, nie? I to najpierw tę misję bym chciał zrobić. Może zrobimy tą arenę jeszcze i kończymy, co?
No, też tak myślę.
Dobra, bo to jest zapis też wszystko. Dobra, obkupcie się w naboje wszystko, Retho. W ciul nabojków.
Mam full.
Tak? Bo tutaj będzie hardcore PvP i to w ciul.
Full in.
Let me see if I can like buy something.
Chodź, Oskar.
Idę, idę.
Patrzę, tu są jakieś bronie, czekajcie.
A tu trzeba wziąć najpierw tą misję.
Już wziąłem jakąś misję.
Czekajcie. O, wziąłeś Circle of Death, okej. Chodźcie.
Patrzę, tu są jakieś naboje, czekajcie, znaczy jakieś bronie.
Chodź. Chodzimy.
To możesz patrzeć tylko jak...
Chodź, bo zaraz się zamknie.
Ten, Oskar.
Nie, musi wejść. No, co?
Ten, co było ci goście z Jessim, co tam przez telefon, co ma do dziewczyn mówić.
No.
To Oro oni mają. Oni kanał mają.
Mhm. No.
Cały. Oro.
Co, aż tak?
No. Że muszę ten numer od dziewczyn brać, nie?
No.
I na przykład odcinek, gdzie mają rzeczy takie jak w plecakach, na przykład tampony używane, jakieś stanik z majtkami, albo te magazyny porno i muszą na początku pokazać to do dziewczyny, a potem dopiero numer zacząć brać.
No. No. Lol.
<laughs> Oro.
<laughs> Dobra, już pierwsza runda dam. Robimy drugą, czy nie?
Trudne, takie łatwe?
Nie. Teraz to było chyba na 10 level, także, a my to na 15 robili, na 16.
Lol, 3T, zobaczcie, co to jest, czekajcie. Shield 205 na 10 level, lol.
No.
30 staku, lol, zajebisty. Masz takie rewolwery, że to chuj.
No ja mam rewolwer 100... Nie, 79 razy 2, czyli 180 ataku. Chuj tam. Jeszcze podpala, że ja pierdolę. Dobra, chodź Retho.
Czekaj.
We only wait for you.
Zapisy shield to jest.
Oh, for real. Dobra. O, gramy. Jakie wielkie te alfa skagi teraz.
Po 7, lol, what the fuck.
<clears throat> Dobra, jazda, jazda, jazda.
Fuck. Fuck.
No wow, ze snajperki już w ogóle się nie opłaca strzelać.
Czemu?
Słabo się bije ze snajperki.
Że jest na long range teraz.
Co?
Na long range.
Nie, nie, ja sobie władowałem bardziej w pistolety, wiesz, postać. Dobra, chodźcie, zrobiłem to fajne, ale zobaczymy, czy się uda.
To już final?
Mhm, to już jest ostatni.
No.
Wtedy nie zrobiliśmy ostatniej na chyba 17 levelach, nie zrobiliśmy jej.
Ja nie wiem, ja zrobiłem.
Jak jesteś sam, to wciul łatwiejsze jest, nie? No nie, to wszystko... LOL, jak ja mam lepszego guna, to wszystko na hita pada. Wtedy pamiętam, na 8. levelu próbowaliśmy zrobić ten pierwszy poziom. Ora. Po pół godziny żeśmy tego jednego alfa skaga bili.
Postawiłbyś gdzieś tureta, zajebiście by było.
A, bo tym językiem napierdala.
11 chyba mam.
Mam 80, postaw gdzieś tureta. Chuj.
Dasz co radę Retho, czy nie?
Spróbuję go zabić, może go zabiję. Nie zabijcie go, nie zabijcie go!
Zabierz go?
Dzięki, kurwa. I teraz padnę. Nie zdążycie. Zostało mniej niż sekunda. No i chuj.
Kurwa mać.
Wow, zabił mnie! Wow.
Dobra. Chodź nas ulecz szybko, chodź, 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 chodź.
Gdzie on jest? Ej, co jest? Co jest?
No, upadliśmy wszyscy. Zacząłeś od nowa, Retho. Grę.
Bo nie miałem czasu już.
Ale zacząłeś od nowa, bo tu weszłeś. <laughs> Dobra, nie, to już zrobimy w następnym odcinku. Musimy mieć full HP i musisz ten tureta postawić szybciej. Dobra, to co, to kończymy?
No.
Dobra. Dobra, to dzięki ludziska wszystkim za oglądanie.
Daj save game albo coś, nie?
Tak, to musicie, wiesz, pierwsze wyjść z tego. Także dzięki ludziska za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się ludziska.
Pierdolcie się tam w kiblach.
I nie puszczajcie się. Cześć!